Cześć, witajcie, jestem Wojtek i dzisiaj trochę podstaw. Odnośnie Warhammera, czym jest osnowa, jakie są warstwy tej osnowy i do czego ona służy, i tak właściwie, co tam się w niej dzieje. Więc zaczynamy, ale jeszcze zanim zaczniemy, to wszystkich oczywiście, wiadomo, zapraszam do e, subskrypcji na patronite lub na Spotify, bo to są płatne wersje, które, gdzie, gdzie znajdziecie, możecie wesprzeć już od piątaka na Spotify za 4 zł i oczywiście słuchać bez włączania YouTube'a niepotrzebnie i tracenia transferu jak ktoś ma go w ograniczonych ilościach, tak więc na YouTube oczywiście jest za darmo z reklamami, a na Spotify i na Patronite, gdzie na Patronite również można słuchać, jest taka aplikacja Patronite Audio, możecie tam słuchać z patronując. Eee, bez z, jakiejś tam utraty, utraty dużej ilości transferów. Już nie przedłużając, nie ględząc, przechodzimy do tematu <laughs> warstwy osnowy. Czym jest osnowa? Osnowa jest dziwnym i przerażającym miejscem. Równie dobrze można zrzucić podróżnika do morza pełnego rekinów i powiedzieć mu, by płynął do domu. Tym właśnie jest podróż przez osnowę bez odpowiedniej ochrony. Lepiej jest nie pozwalać zwykłym ludziom na podróże między gwiazdami. Jeszcze lepiej jest jednak nie mówić im, że takie rzeczy są w ogóle możliwe. Powiedział Fraa Safran, piąty pomocnik nawigatora Dela. Osnowa, nazywana także Immaterium, Empireum, Eterem, Morzem Dusz i Królestwem Chaosu, jest e, alternatywnym wymiarem zbudowanym z psionicznej energii, który stanowi odbicie czterech wymiarów świata materialnego. Osnowa jest źródłem wszystkich psionicznych mocy i znanych przypadków tzw. czarnoksięstwa lub użycia magii i stanowi dom dla niezliczonych legionów demonów. Same terminy chaos i osnowa są często stosowane zamiennie przez ludzi świadomych istnienia pierwotnego zła w Immaterium. Immaterium jest jednocześnie jednym, jedynym znanym ludzkości sposobem na pokonywanie przestrzeni szybciej od światła. Silniki osnowy imperialnych okrętów są w stanie załamywać przestrzeń materialną. I wprowadzać okręty do osnowy, gdzie dzięki zwykłemu napędowi reakcyjnemu oraz pomocy nawigatorów są one prowadzone przez prądy psjonicznej energii, jak gdyby przemierzały ocean. Psioniczna energia tworząca immaterium jest uważana za bezpośredni rezultat istnienia inteligentnego życia we wszechświecie i w samej galaktyce Drogi Mlecznej. Jako mroczne odbicie wszechświata materialnego, osnowa stanowi ocean chaotycznej energii psionicznej, surowych emocji, którym nadano fizyczną formę. Przez wiele inteligentnych gatunków w galaktyce im jest również uważane za ostateczne miejsce spoczynku dla dusz, przez co można je uznać, je uznać za religijne niebo i piekło jednocześnie. Podróż przez Osnowę nie byłaby jednak możliwa bez astronomikanu, machiny nazywanej psjoniczną latarnią morską, której światło opromienia mroki bezkresnego empireum. I cytat, «Osnowa jest naszym największym darem, ale i stanowi największe zagrożenie. Jest klątwą i błogosławieństwem, nadzieją i grozą. Jest szalejącą burzą ognia, przez którą musimy przejść lub w której musimy zginąć», powiedział nawigator Dalnari. Astronomikan jest psionicznym emiterem sygnału naprowadzania, generowanym na terze i kierowanym przez Osnowę przez samego Imperatora Ludzkości. Zasila go nieustanna mentalna koncentracja tysiąca ludzkich psjoników, których esencja życiowa powoli się wyczerpuje do czasu, gdy umierają i są zastępowani. Sygnału astronomikanu nie da się odebrać w przestrzeni rzeczywistej. Istnieje on tylko. Tylko w osnowie. A gdzieś tam było jeszcze wspomniane, że codziennie tysiąc psioników ginie po to tylko, żeby utrzymać ten sygnał, ten sygnał w osnowie. To właśnie dzięki temu psjonicznemu światu, światłu, nawigatorzy są w stanie kierować okrętami kosmicznymi w osnowie. Sygnał astronomikanu jest najsilniejszy w pobliżu samej Terry i imperatora i słabnie wraz z odległością. Sygnał obejmuje swym zasięgiem sferę o średnicy około 50 tysięcy lat świetlnych podczas gdy galaktyka Drogi Mlecznej rozciąga się na około 100 tysięcy lat świetlnych. Oznacza to, że Astronomikan nie oświetla najdalszych granic galaktyki, a z uwagi na fakt, że Terra jest w niej położona bardziej na galaktycznym zachodzie, sygnał Astronomikanu nie dociera do sporych połaci przestrzeni wschodniej części galaktyki. Co więcej, zasięg i siła sygnału nie jest stała. Niekiedy jest on blokowany przez lokalne zakłócenia energii w samej osnowie, Źródłem których nierzadko bywają burze osnowy. Burze osnowy można porównać do huraganów szalejących po dawnych Ziemskich oceanach. Mogą one być tak silne i trwać dość długo, by odizolować całe układy gwiezdne na setki lat. Burze osnowy nie tylko zakłócają sygnał astronomikanu, ale i stanowią niebezpieczeństwo dla przelatujących w pobliżu okrętów. Żaden kapitan żadnego okrętu nie może mieć nadziei na przetrwanie podróży przez burze osnowy, choć istnieją opowieści o cudownych ucieczkach oraz o okrętach, które wyłoniły się po takiej przygodzie z osnowy całe tysiące lat świetlnych od celu. Jak wygląda podział osnowy na warstwy? Osnowa ma warstwy. Tak, wyróżniamy stratum eteris, czyli płyciznę, stratum profundis, czyli większe arterie sięgające głębiej. Jest jeszcze stratum obscurus, źródło grozy. W jaki sposób ma ci to pomóc? Nikt nie potrafi nawigować w tych głębinach, nawet on nie był w stanie. Można spróbować narysować ich mapę. To niemożliwe, mylił się co do tego. To nie jest lustro. To porusza się jak istota żywa. To jest istota żywa. Dotknij jej, a zobaczysz jak drży. Nie posiadam oka, a mimo to widziałem pewne rzeczy, uczyłem się tego co oni. Złożoność tego czegoś jest nieskończona. Spróbuj mi to wyjaśnić, szybko się uczę. Wrząca osnowa przypomina ocean, wszyscy to wiedzą, posiada prądy, głębiny i sztormy. Bliżej powierzchni możesz zobaczyć światło kartomansera, możesz podążyć jego śladem, posłużyć się polem Gelera i przetrwać. Żadna żyjąca tu inteligencja cię nie skrzywdzi. Przemierzasz jednak wówczas jedynie najwyższą część górnych granic oceanu. Jeśli zejdziesz niżej, pole Gellera zda się na nic. Wszelkie światła zgasną, oko będzie ślepe. Mówienie, że ludzie przemierzają osnowę jest sporym niedopowiedzeniem, bowiem żaden śmiertelnik nie jest w stanie zrobić więcej, aniżeli przemknąć oczy, przemknąć oczami po powierzchni nieskończoności. Ludzkość przemierzająca osnowę jest niczym kamień wyrzucony przez dziecko. Nie należymy tu. To nie jest nasze miejsce, jest dla nas trujące. Im głębiej się zejdzie, tym gorsza jest trucizna. Czy Ashelie próbował dostać się głębiej? Kto wie, może. Tak czy inaczej, nie udało mu się. Wiesz dlaczego? Bo to niemożliwe. Potrzeba mocy umęczonego słońca tylko po to, by przebić się przez najwyżej położoną płyciznę. Nie mamy w arsenale pokładów energii, które umożliwiłyby nam zejście jeszcze głębiej. Weź reaktory kilkunastu okrętów, podwój ich potencjał, a i tak nie osiągniesz celu. Tak więc nie, nie odniósł sukcesu. Rozmowa Tartuge i Jesugeja, dowódcy proroków burzy Legionu Białych Szram, z Weilem, magistrem nawis nobilite The Path of Heaven Chris Wright. Nie bez powodu osnowę porównuje się do oceanu. Choć na zasiedlonych przez ludzkość światach jej mieszkańcy zazwyczaj katalogują organizmy zamieszkujące zarówno powierzchnię planety, jak i jej akweny wodne, gatunki żyjące na głębokościach, do których nie dociera nawet światło, pozostają w większej mierze nieznane. Podobnie jest z samą osnową. Na przestrzeni tysięcy lat przemierzania empireum ludzkość zdołała poznać kilka gatunków zamieszkujących ją stworzeń oraz dowiedzieć się o istnieniu demonów i bogów chaosu, jednak bardzo niewiele wiadomo o tym, co znajduje się niżej. Zauważono natomiast, iż podobnie jak ma to miejsce w przypadku oceanów, im głębiej zejdzie się w osnowę, tym dziwniejsze i tym bardziej wymykające się ludzkiemu pojmowaniu istoty i rzeczy można zobaczyć. Analogia do oceanu sięga jednak dalej i obejmuje nawet łańcuch pokarmowy panujący w osnowie. Kiedy ogromny wieloryb umiera i opada na dno oceanu, jego ciało staje się pokarmem dla istot nieznających światła, nie inaczej jest w osnowie. Po śmierci potężnego demona, czy też niemal istoty boskiej, jego esencja życiowa wymyka się płytkim nurtom osnowy i opada w jej głębsze warstwy, trafiając do nieskończenie głębokiej studni szaleństwa, gdzie pożerają ją istoty tak dziwne i obce, iż dla zwykłych ludzi niemożliwym jest nawet opisanie ich wyglądu. Osnowa nie jest wymiarem jednorodnym, o równie silnej energii rozciągającej się w każdym kierunku, zamiast tego dzieli się na wiele regionów, z których część jest o wiele bardziej niebezpieczna, niespokojna, burzliwa i mniej znana. Sama koncepcja podziału osnowy na warstwy była już znana Astartes z, z Legionu Tysiąca Synów, którym ich przymarcha Magnus Czerwony, nakazywał trzymanie się jej brzegów i płycizn oraz zakazywał im wyprawiania się zbyt głęboko, bowiem, jak sami mówili, zdaniem ich prymarchy ludzkość nie była na to gotowa. Teoretycznie dzięki osnowie możliwe jest dotarcie do dowolnego miejsca we wszechświecie, jednak zmienne prądy osnowy sprawiają, że do pewnych miejsc można dotrzeć łatwiej niż do innych. Zazwyczaj krótsze skoki przez osnowę są dokładniejsze i bezpieczniejsze niż dłuższe. Jest to szczególnie istotne dla dużych flot rozciągających się nawet na kilka lat świetlnych w luźnym szyku. Ludzkości znane są stabilne kanały osnowy, które istnieją od tysięcy lat i które łączą zarówno układy gwiezdne, jak i całe regiony galaktyki. Stanowią one stosunkowo przewidywalne trasy, w oparciu o które imperium buduje większość swoich szlaków handlowych. To właśnie w tych miejscach można niekiedy natknąć się na zniewolicieli i pomniejsze demony, które w normalnych okolicznościach nie stanowią wielkiego zagrożenia dla okrętów otoczonych polem Gellera. Ruinujące moce chaosu i ich demoniczne sługi zamieszkują części materią nazywaną królestwem chaosu. Każdy z bogów chaosu utrzymuje tu swoje własne terytoria, których natura jest odbiciem ich osobowości. Korn jest władcą domeny krwawego Boga, Nurgl, krainy władcy Plag, Cinch Królestwa Czarnoksiężnika, a Slanesz Królestwa Mrocznego Księcia. Królestwo chaosu jest ogarnięte niemal nieustającą wojną między demonicznymi sługami rujnujących mocy, które nieustannie knują przeciwko sobie nawzajem w trwającej wieczność walce o dominację, wielkiej grze, której nie da się wygrać. Bogowie chaosu i ich słudzy są na niej skupieni niemal absolutnie, ograniczając swoje zainteresowanie kwestią świata materialnego do minimum, nie licząc wpływania na losy tych śmiertelników, którzy ich zdaniem albo stanowią zagrożenie dla wszystkich mrocznych bogów, albo którzy swoimi czynami mogliby poprawić pozycję w wielkiej grze jednego z nich. Bezkształtnymi pustkowiami, nazywanymi nazwanymi także odchłanią chaosu oraz krainą zagubionych dusz określa się te regiony im materium, nad którymi władzy nie ma żaden z czterech wielkich bogów chaosu. Spora część tych krain stanowi obszar najczystszego chaosu, który nieustannie przybiera nowe kształty na podstawie psionicznych nurtów. Ich siła odbija się echem w umysłach wszystkich śmiertelników żyjących w drodze mlecznej, choć zdecydowana większość nawet nie zauważa ich istnienia. Bezkształtne pustkowia są miejscem załamywania się znanych ludzkości praw fizyki. W krainach tych rzeki smoły przepływają przez skamieniałe lasy pod czerwonym niebem. Wielkie spiralne schody sięgają niebios, by na samym szczycie połączyć się z najniższym stopniem w nieskończonej pętli. U ich szczytu można dostrzec fortece, zbudowane z kości, zamki zbudowane z ludzkich wnętrzności i wysokie filary ognia płonące nad horyzontem. Każdy sen, koszmar i wizja doświadczone przez inteligentną istotę we wszechświecie posiada swoją ucieleśnioną formę właśnie na bezkształtnych pustkowiach. Krainy te są również domem dla demonicznych furii, polujących na wszystko, co się rusza, zarówno śmiertelników, jak i demony. Większe demony oraz demoniczni książęta, o sile wystarczającej do psionicznego kontrolowania środowiska w osnowie, niekiedy budują swoje własne domeny właśnie na bezkształtnych pustkowiach. Stanowią one wyspy, przerażającej stabilności w morzu pełnej chaosu dziczy. Niektóre istnieją tyle, co mgnienie oka, tylko po to, by bezkształtna, prastara energia raz jeszcze je pochłonęła i rozdarła na atomy, inne są zaś starsze od samych bogów chaosu. Każde z tych małych, demonicznych państewek stanowi drobne terytorialne przedłużenie królestwa chaosu, i podobnie jak ma to miejsce w przypadku domen mrocznych bogów, stanowią one ucieleśnienie swoich twórców. Każde z nich posiada ołtarz lub świątynię poświęconą ich wierzeniom. Część z nich jest nawet zamieszkiwana przez pomniejsze demony, zrodzone z umysłów i woli większych demonów sprawujących nad nimi władzę. Istoty te żyją z reguły. Bardzo krótko, bowiem najczęściej padają ofiarami demonicznych furii. Na dodatek dzieci większych demonów są z reguły o wiele słabsze od demonów tworzonych przez bogów chaosu. Pewną wiedzę na temat domen demonicznych bytów na bezkształtnych pustkowiach mogą posiadać kosmiczni Marines Chaosu. Znanym wśród Inkwizycji faktem jest, iż raptorzy, szturmowcy heretyckich Astartes, czczą jednego z bogów chaosu, choć nie wiadomo którego. Choć równie dobrze może to oznaczać, iż czerpią błogosławieństwa od wszystkich czterech. Może być i tak, że na swojego patrona wybrali jednego z pomniejszych bogów chaosu, zamieszkującego bezkształtne pustkowia. A to ciekawostka, są jeszcze inni bogowie, pomniejsi? Dziś, dzięki wiedzy zgromadzonej w Czarnej Bibliotece, wiadomo, że na przestrzeni mijających eonów różni bogowie chaosu rodzili się i ginęli, oddając zgromadzoną za życia energię z powrotem do kotłującego się empireum, tylko po to, by po upływie wieczności z ich energii narodziły się nowe istoty. To, że pomniejsi bogowie chaosu niekiedy budują swoje domeny na bezkształtnych pustkowiach, nie ulega wątpliwości. Jednak z uwagi na niemożność zbadania głębi nosnowy, zwykłym śmiertelnikom pokroju Inkwizytorów znane są wyłącznie imiona niektórych z nich, jak choćby Ansla, Morka, Malala czy Fras Tara. Popularna w niektórych kręgach plotka głosi, że kosmiczni maryń z chaosu oddają im cześć poprzez przebijanie swoich naramienników kolcami. Co więcej, niektóre aktywne w galaktyce większe demony, jak choćby Wasztor, władca kuźni dusz, aspirują do zostania samodzielnymi bogami chaosu. Są jeszcze obszary oznaczone jako głębiny. O tym miejscu nie wiadomo już niemal nic. Według zwolenników teorii na temat głębin osnowy to właśnie tu opada ciało wspomnianego wyżej w cudzysłowie wieloryba i to tu jest pożerane przez istoty, których wygląd i motywy wymykają się ludzkiemu pojmowaniu. Do tego miejsca nie schodzą już ani większe demonia, ani nawet bogowie chaosu, nie znając i prawdopodobnie lękając się nie tylko zamieszkujących je istot, ale i miejsca samego w sobie. O ile bezkształtne pustkowia przypominają pełne chaosu szaleństwo o nielicznych, relatywnie stabilnych wyspach, o tyle Głębine Osnowy są najpewniej cmentarzyskiem dla dusz, energii, myśli, emocji i niestrawionej esencji martwych bogów i demonów. Głębine Osnowy. Najpewniej stanowią piekło wewnątrz piekła, jakim osnowa jest sama w sobie. To tu swoje najgłębsze źródła może mieć studnia wieczności, obiekt obsesji samego Cincza, którego nawet on nie śmiał zbadać własnoręcznie. Jeśli w istocie tak właśnie jest, to głębinę osnowy można określić jako miejsce, w którym czas, świadomość i cztery podstawowe oddziaływania wszechświata ustępują oddziaływaniu pierwotnemu, istniejącemu przed Wielkim Wybuchem. I tyle jeśli chodzi o ten fascynujący artykuł na temat warstw osnowy i co się tam dzieje na dnie. Tak więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj i słyszymy się kiedyś tam. Trzymajcie się, cześć.